Cześć pełnosprawni. W takich okolicznościach Was jeszcze nie witałem. Jesteśmy w szpitalu na Klinach w Krakowie. Przed wielką umywalką ze specjalnymi gąbeczkami do mycia dłoni i za chwilę zajrzymy na salę operacyjną. Na salę, gdzie odbywają się pierwsze w Polsce zabiegi osseointegracji.
This surgery is for amputated persons who are above knee amputated or below knee amputated due to a trauma, a tumor, or infection or whatever.
Tego typu operacje są dla ludzi, którzy są po amputacji zarówno kończyny górnej, jak i dolnej, z cięciem nad kolanem i pod kolanem, zarówno po urazach, nowotworach czy infekcjach.
And the big advantage of this kind of rehabilitation for amputees is that it enables the patients for a bone-guided walking.
Najważniejsze, że osseointegracja pozwala pacjentom na powrót do normalnego, swobodnego chodzenia.
We just started doing this kind of surgery more than 20 years ago now.
Tę metodę wykorzystujemy już od 20 lat, a wszystko zaczęło się w Szwecji, gdzie syn wynalazcy implantów zębowych stwierdził, że skoro procedura działa w jamie ustnej, powinna zadziałać również przy innych kościach, choć czasem trzeba nieco odsunąć w czasie zabieg.
It all came from Sweden, and originally it came from the tooth implants. And the son of the inventor of the tooth implants, Rickard Brånemark in Sweden, he said if it works in the mouth, it can work on the extremities. How did she recognize it?
Jak to było rozpoznano, osteosarkoma?
To znaczy...
Zaczęło boleć, czy upadła pani, czy...
Nie, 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 nie. Ja biegałam sobie przeważnie przed pracą i skręciłam tak jakby kostkę.
Aha.
Ból się utrzymywał, opuchlizna zeszła i tak chodziłam z tym.
Stosowała pani tradycyjną protezę tulejową taką?
Jeszcze nie, bo to jest dopiero od kwietnia tego roku.
Not yet, not yet, nie?
Do we have an X-ray of this already?
Czy ma pani zdjęcia rentgenowskie?
Tak.
Po pierwsze musi być rana wygojona. I rokuje pani dobrze i dobrze by było mimo wszystko myśleć na początek, jako nie to, że nie, myśleć o protezie takiej tulejowej. To jest dobry pomysł w ogóle, natomiast nie na teraz.
Z nami uśmiechnięty pacjent Tomek, który za chwilę będzie miał operację wszczepienia endoprotezy. Tomek, drugi etap, tak?
To będzie już drugi etap.
A nie boisz się?
No, zawsze jakaś obawa jest, nie? Jestem królikiem doświadczalnym. Pierwszy pacjent w Polsce tak naprawdę.
To niesamowite. A cieszysz się?
No, powiem szczerze, bardzo. Czekałem na to. Miałem mieć taki zabieg przeprowadzony już 2 lata temu, czy nawet 3 lata temu. No, poszło pieniążki oczywiście.
To drogi zabieg?
Bardzo drogi. Niestety bardzo drogi. Bardzo mi pomogła mi moja firma, w której pracuję. Pomogli mi ludzie dobrej woli. Bardzo dużo. No, oczywiście musiałem się też kredytować. To jest niewygodne.
A po co to wszystko? Co to zmienia?
Chcę się pozbyć tego. To jest...
Czyli leja protezowego.
Tak. Tego już nie będzie po zabiegu, bo W kość udową został mi wszczepiony tytanowy implant. Teraz podczas drugiego zabiegu do tego implantu, który jest już w ciele, zostanie dołączony kolejny element, który będzie wystawał już z mojej nogi. Widzicie, mam tylko jedną rękę, także zakładanie tej protezy jedną ręką, no to jest mordęga dla mnie, prawda? Ten element będzie troszeczkę inny, ale będzie podobny do tego. Będzie taki wąż ogrodowy. Klik, klik i już mam protezę na nodze. To będzie trwało kilka sekund tak naprawdę.
A jak to się stało, że masz jedną rękę i jedną nogę?
To dobrze, że mam w ogóle jedną rękę i jedną nogę, bo ta ręka jest tragicznie poskładana. Łokieć jest uszkodzony. No to był wypadek niestety motocyklowy. Na motocykl się przewróciłem. Wypadek komunikacyjny.
Twój błąd?
Nie wiem tego. Jechałem, to było w drodze do pracy. Znam strażaka, który pracuje jako pomoc drogowa. Mówił, że dzień wcześniej z tego wiaduktu, na którym był wypadek, ściągał Skodę Superb, która rozbiła się na barierce i było bardzo, bardzo zażgane olejem. Było dużo oleju, także strażacy to uprzątnęli. Widać chyba nie do końca, prawda? No pewnie nadmierna prędkość też, no to tylko motocykl, także to są emocje. To nie mogę nikogo winić. Ja nigdy nikogo nie winiłem, że ktoś nie posprzątał czy coś. Ja musiałem po prostu grzać i tyle, nie?
To prawda. To prawda, ale widzę, że jesteś uśmiechnięty, zadowolony, szczęśliwy.
No. No.
Ty chyba jesteś takim gościem, co?
No tak. No jestem.
A kto cię wspiera? Kto na ciebie czeka?
No moje dwie ukochane osoby w domu, no żona i córa, nie?
Super.
Po wypadku poznałem żonę. Żona też jest po wypadku motocyklowym, ma uszkodzony kręgosłup. Normalnie chodzi po niej, teoretycznie nie widać, no ale swoje przeżyła, prawda? No i mamy córę. Jak nie będzie motocyklistką, to chyba jest podrzucona. <laughs>
Widzimy tu na obrazie, jest to implant, który znajduje się wewnątrz kości udowej. Implant ze specjalną powłoką, która ma za zadanie osteointegrować się wraz z kością oraz ze specjalnym metalem, który zapobiega infekcji. W drugim etapie dołączamy końcówkę, tą co dzisiaj widzieliśmy, dopiero do tego implantu. W zależności od tego, jaka twarda jest kość, pacjent może chodzić od 6 tygodni do 3 miesięcy na tej kończynie po operacji.
No jestem godzinę po zabiegu, czuję się bardzo dobrze, w ogóle nie dolega, nie odczuwam żadnego bólu. Wraca już czucie w nogach, także myślę, że będzie wszystko ok. No, generalnie trzeba mieć dużo takiej silnej woli, tak, żeby to przełamać i tak naprawdę, żeby się nie poddać i nie usiąść na wózku, tylko cały czas trzeba walczyć, a później to już tak wchodzi w nawyk, wchodzi w krew. Na pewno będę bardziej aktywny, także na pewno ten komfort funkcjonowania będzie Wyższy.
Problemem u tych pacjentów najczęściej jest nietolerancja leja, otarcia skóry. Nerwiaki, które powstają, są bardzo bolesne. Pacjent ma duży kłopot z dopasowaniem protezy. Przy tej metodzie te wszystkie niedogodności znikają właściwie w całości. Liczymy na to, że dzięki profesorowi Aschhoffowi ta metoda znajdzie szerokie zastosowanie w Polsce i będziemy mogli pomóc pacjentom w ich niedogodnościach.